Cześć wszystkim w piątek, 10 grudnia. Zobaczcie, u nas dalej pada śnieg. Zobaczcie, jak jest pięknie. Tutaj za mną jest Filharmonia Szczecińska. O, ładnie. Dzisiaj chciałabym Was zabrać na jeden albo dwa jarmarki, które odbywają się w Szczecinie, także zapraszam do oglądania.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, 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 oh. La da da da, making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be?
Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore. Come, faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of Angels. Come, let us adore him. Come, let us adore.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas.
Cześć wszystkim w dzisiejszym vlogmasie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do wspólnego pieczenia pierniczków. Możecie zrobić sobie teraz pauzę i przygotować składniki i piec razem ze mną, albo możecie tylko oglądać. Ja korzystam z gotowej mieszanki na pierniczki, no bo jest szybciej i łatwiej. Wiadomo, a teraz przed świętami jest bardzo mało czasu na cokolwiek, więc będzie szybciej. Zobaczymy później, co jest w środku, jaka foremka, bo już mam kilka. Ale mam też ciasto na pierniczki, takie gotowe, tylko do rozwałkowania i wykrojenia z foremek. Ale jeszcze z tego nie korzystałam, więc zobaczymy, czy jest fajne, smaczne i co z tego będzie. Tak więc zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Ja dzisiaj będę korzystać już z mojego prezentu świątecznego, czyli wałka z Tchibo. Jest to wałek taki, który pozwala nam, żeby wałkować ciasto na jedną grubość. Tu akurat mam na 4 mm i myślę, że to chyba będzie dobre na pierniczki, ale mam też na 6, także jest opcja inna. No, pierw otworzymy te pierniczki i zobaczymy, jaka jest foremka, ale zacznę od tego gotowego ciasta. Też czekam na inne foremki, takie gwiazdki chcę zrobić, taką. O nie, już taką mam foremkę. No trudno. No, nie będę otwierać, dobra. Tu zostawimy to, to. Tu mam resztę foremek.
To mam. O, widzicie, nawet mam jeszcze drugą nieotwartą, bo chyba mam, to jest moja trzecia, tak. Tak, to jest moja trzecia, mam trzy takie same. Mogłabym komuś oddać, więc jak ktoś by chciał, to możecie napisać do mnie w wiadomości prywatnej, nie wiem, na Instagramie czy gdzieś tam indziej. Także zapraszam. Oddam. Dobra. O, mam domek. Szukałam domku i mam domek. Właśnie chciałam domki zrobić, a myślałam, że nie mam, ale mam jednak. Tak więc fajnie. Dobra. W tle będę oglądać oczywiście vlogmasy, bo wiecie jak to jest, jak się kręci. To nie ma czasu oglądać, więc pewnie będzie lecieć muzyka, a ja będę oglądać i robić. Piekarnik już grzeje. Dobra, otwieramy to ciasto. Zaczynamy z pierwszym ciastem. Ciastem gotowym jest to ciasto z Biedronki. O, takie o. Piszę, że ciąć na grubość plastry, na grubość pół centymetra, nie wiem, rozwałkować chyba. O, takie ciasto. Wygląda fajnie. Powiem Wam, że całkiem ładnie pachnie. Dobra. Ok, czyli tak, chcę domki. O Jezu, a to? A, bałwan. Serduszka, gwiazdki.
Dobra, pierwsza partia jest już gotowa. Prawie wyszła mi jedna blaszka i jeszcze troszkę ciasta zostało, tak więc wkładamy pierwszą partię. Dobra, przez ten czas, jak się pierwsza partia pierniczków piecze, to sobie przygotuję już te kolejne i już mam moją foremki i będę robić właśnie z tego drugiego ciasta takie gwiazdki, żeby później zrobić z tego taką choinkę z gwiazdek. Jeszcze tego nie robiłam, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeba ze dwie, może trzy takie choinki zrobić. Fajna rzecz na prezent. Takie coś. O, tyle gwiazdek. Żebym z tą nie pomieszała. No, ale powiem Wam, że całkiem fajne to ciasto. Gotowe od razu. Tylko ciekawe, jak będzie smakować. No, ale to zobaczymy. No. Tak więc.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah.
I pierwsza partia pierniczków gotowa. Jeszcze są gorące, także muszą poczekać. Ale dobra.
Frozen, neck is frozen. Catch me rolling, I'm the
Jeszcze z tego starego ciasta to dorobię parę domków, bo troszeczkę ich mało, więc ktoś chce więcej, to dorobię akurat. Na tą gwiazdkę to chyba nie starczy, więc...
A wałek, powiem Wam, się sprawdza super do tego. Zobaczymy, jak z tym drugim ciastem, czy też tak super będzie się sprawdzało. Tam to drugie ciasto włożyłam na 15 minut do zamrażarki. Trzeba działać, bo jeszcze trzeba obiad zrobić, nie? Pewnie się zastanawiacie, gdzie jestem, a jestem w kuchni u mojego chłopaka, bo jest weekend, a my weekendy spędzamy zawsze razem i ja do niego po prostu przychodzę na cały weekend. Dzisiaj w kuchni pierniczki, a jutro będę robić biszkopt do tortu dla taty. Taki cały weekend w kuchni. Tamten cały weekend sprzątałam, a ten weekend będę piec. No, a z tortem dla mamy wyszło tak, że mama jednak nie chce tortu, ale może coś innego zrobimy. Z tym tortem to jest tak, że nie wiadomo, czy on wyjdzie, ale trzeba być dobrej myśli. Czas na ciasto numer 2. Powiem Wam, że z tym ciastem miałam różne przeboje i nie wiem, jak to będzie, jak będzie mi się z nim pracować. Mam nadzieję, że bez problemów. Ok, tu mi zostało z tego poprzedniego tyle, może to wykorzystam razem z tym, zobaczymy. Dobra, po kawałku.
Chosen, snow is falling, Elfie's calling. Check my list twice, most of y'all done. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite season. They say, Saint Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, Saint Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Dasher, Dancer, Prancer, and Vixen. Comet, Cupid, Donner, and Blitzen. No, I can't forget about the one with the red nose. When I fly high, my sleigh still stay 10 toes. Bring the beat, bring the trees, bring the cheese. Put the lights up, 'tis the season. Need no Grinch types, no Ebenezer's. Don't believe this.
Dobra, mam kolejną partię pierniczków. No są troszeczkę krzywe, bo to ciasto jest bardziej takie miękkie. Może troszeczkę za dużo masła dałam, nie wiem. Ale wstawiamy. I tu już mam na 3 choinki z gwiazdek, a jeszcze mam tego ciasta, dałam je jeszcze trochę do lodówki, żeby było bardziej twarde. Tak więc kolejna partia.
Kilka godzin później ostatnia partia pierniczków skończona i wyjęta z piekarnika. No, z tego ciasta z Biedronki gotowego to powiem Wam, że wyszła mi jedna blacha. Ale jak ktoś nie ma czasu, a chce szybko zrobić, to czemu nie? Tylko powiem Wam, że są mało korzenne i bardziej chyba takie kakaowe. Ciemniejsze też wyszły, nie wiem, tu mam je chyba pod spodem. Takie o, w porównaniu do tego ciasta to są ciemniejsze. Najwięcej to zrobiłam gwiazdek, bo będę chciała te choinki zrobić, a lukrować będę na dniach, mi się wydaje, no bo już jest późno. A co do wałka z Tchibo, bardzo fajny jest ten wałek, bardzo Wam polecam i podlinkuję Wam go na dole, bo on jest teraz właśnie w obecnej kolekcji dostępny. Bardzo fajny, ciasto się w ogóle nie przykleja do niego, także fajny. Po całym dniu w kuchni w końcu przyszedł czas na odpoczynek. Ale nie do końca taki odpoczynek, bo postanowiłam, że zacznę montować vlogmasa numer 2, żeby nie powtórzyć sytuacji sprzed tygodnia, gdzie chciałam szybciutko zmontować zaraz po nagrywaniu, no i niestety przerosło mnie to, bo za dużo było materiału i myślałam, że szybko, szybko pójdzie, a to jednak nie jest tak szybko. I teraz mogę zrozumieć, jaka to jest praca youtubera i wymaga czasu i poświęcenia, naprawdę. Powiem Wam, że przez to, że próbuję coś nagrywać w grudniu, to nie mam w ogóle czasu. Ja mam każde popołudnie już zaplanowane do świąt i każdy ode mnie coś tam by chciał, ale no niestety tego czasu nie ma i właśnie po tygodniu od premiery znaleźliśmy dopiero czas, żeby obejrzeć Dom z papieru. Już jesteśmy na ostatnim odcinku chyba, na ostatnim? Tak, na ostatnim odcinku i dopiero go kończymy. Tydzień po wszystkich, no ale w końcu go obejrzymy. Szkoda, że już się kończy. Fajny serial był, no ale może coś tam będzie jeszcze z nim związanego kiedyś, zobaczymy. Coś poszło nie tak. Nie jestem zadowolona z niego.
I spróbuję upiec drugi, zobaczymy, czy będzie lepsze. Jak nie, to z tego <laughs> zrobię jeden blat i z tego drugiego. Drugi biszkopt też urósł jakoś dziwnie. No ale zobaczymy jutro, jak będę przekładać kremem, co z tego mi wyszło. Ważne, że miała z dwa blaty i będzie dobrze. Może uda się trzy. Do jutra. Zobaczymy. Drugi biszkopt do tortu wyszedł o wiele lepszy. Z pierwszym okazało się, że pomyliłam proporcje mąki z kakałem. I tu był problem. No a ten wyszedł całkiem ładnie. Poza tym, że ma takie dziurki od napowietrzenia, ale tak to jest smaczny i fajnie wygląda. Także powoli składam tort. Taki jest efekt finalny tortu. O. Troszkę nie wyszedł, ale to moja wina, bo użyłam masy cukrowej, która dostała wilgoci od galaretki, no i niestety zaczęło się rozpuszczać. No ale środek na pewno jest pyszny. Już wiem na przyszłość, co muszę użyć do zrobienia różnych figurek tego typu, więc następne będą lepsze. Tu w środku jest karpik, zielone te, tam są skałki, liście, żabka, nie wiem, czy ją widać. O, jest żabeczka. No, także mimo wszystko jest fajnie. Dobry wieczór, kochani. Przychodzę do Was późną porą, bo jest koło godziny 2 w nocy i kończę montować vlogmasa numer 2. Ale muszę to zrobić. Muszę sprostować pewien błąd, który się znalazł w vlogmasie numer 1. Jest to literówka na jednej z dekoracji, którą używałam niejednokrotnie. Niejednokrotnie ją pokazywałam w tym pierwszym vlogmasie i naprawdę tego nie zauważyłam. Chodzi o tą dekorację. Widzicie to? Volgmas. Zamiast vlogmas jest Volgmas. Jak można taką wtopę zaliczyć? Więc poprawimy to od razu. Teraz już jest dobrze. Vlogmas.